Było na początku cienizna taka, ale później tak w miarę twojej modulacji, choć długo nie modulowałeś, szło to do góry. Ciekawe jak to teraz słychać. Proszę do ciebie.
Słuchaj, no twoja modulacja jest na równym poziomie, a S M E T tak skacze między siedem a dziewięć, rzadko, żeby spadł poniżej pięciu. Także to idzie bardzo ładnie, równo.
Jasne, no i fajnie. Powiem ci, no widzisz, yy, <laughs> trochę taki jestem zdziwiony. No u ciebie też teraz szło równo, tak? Ale czasami, powiem ci, ze stacjami rozmawiam, to pływa to. No ale to widzisz, takie warunki są, no ale nie narzekajmy. Cieszmy się z tego, co mamy. Proszę, Zbyszek, do ciebie.
Słuchaj, Krzysztof, to bardzo ładnie idzie od ciebie, także tutaj nie ma co przeżywać, propagacja wraca, bo praktycznie jej dwa dni nie było. Także wiesz, tam od twojej strony te chmury, co przeszły, to poszły sobie na Anglię, a u nas się tutaj ukształtowały na wschodzie nad Ukrainą, grzmi nawet i nad Białorusią. Także ten sygnał będzie się tutaj zatrzymywał u nas.
Niech się zatrzymuje, niech ta propa już zostanie i, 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 i jak najdłużej z nami, powiem ci, żebyśmy nie musieli czekać znowu nie wiadomo ile na to, na te zjawiska propagacyjne. Proszę do ciebie.
No fajnie, to ja już ci podziękuję, bo tam słyszę tą kolejkę częściowo i, i, i ty też tak widzę tutaj męczysz się trochę, bo tam ci przeszkadzają rozmawiać koledzy od czasu do czasu, także ci fajnie podziękuję, bardzo fajna łączność, siedem trzy.
Jasne, Zbyszek, trzymaj się, do ciebie wdzięczny.
Zbyszek, czekam na czterysta pięć.
Ja się nie męczę, powiem ci, no po prostu czasami wiesz, yy, zaczynają stacje wołać, jak z kimś rozmawiam i, i po prostu wytrącam się z tematu i potem takie, wiesz, myślenie wygląda to takie dziwnie trochę, proszę do ciebie.
No, no, ja to rozumiem, bo nieraz tak jak ktoś, wiesz, na kimś woła, to tak wytrąca to y, tok myślenia, tok słuchania, czasami potrafi przykryć kogoś mocno i to tak trochę tak nie, nie, nieciekawie. Dlatego powiedziałem, że się męczy człowiek. Dobra, fajnie, dzięki, jeszcze raz. Pozdrawiam y, i dalekich łączności siedemdziesiąt trzy i milczę.
Nie milcz, odzywaj się, wołaj. Są warunki, trzeba gadać, o tak powiem. Także dzięki, Zbychu, trzymaj się, pozdrawiam. Do usłyszenia, miłego weekendu życzę.
jeden dwa dziewięć przebiera nogami.
Proszę jeden dwa dziewięć, o Norwegia, no kurka blacha, proszę.
<laughs> Cześć Krzysiek, witam. Witam serdecznie. Powiem Ci tak. Zbyszka oczywiście również serdecznie pozdrawiam, bo powiem Ci tak, no kurde, raz jeden mi tutaj bardzo głośno grzmi, drugi ucieka, raz Ty przypływasz, Zbyszek odpływa. Fajnie, wszystko jest nagrane, wpuszczę na grupę, to sobie tam zobaczysz. Krzysztof, nie będę kłamał, ile tam byłeś u mnie w najlepszym momencie, ale było grubo ponad pięć, później było prawie nic, także, ale wszystko z-, y, odbieram. Najlepsze było to, że odjechałem anteną na dwieście trzydzieści stopni, kurde, centralnie na ciebie i tam jest słabo, także nie wiem, tak jakbyś miał kierunek, dosłownie i byś ten kierunek miał ustawiony na Polskę.
E, tak to się zachowuje, nie? Od ciebie. Ale dobra, no przywitać cię chciałem, bo tam słyszę dużo stacji, także nie będę tu przynudzał. E, film zobaczysz, to wszystko zobaczysz, na ile tam nie wychodziłeś. Witam, pozdrawiam oczywiście i proszę mikrofon do kolegi.
Dzień dobry.
Cześć Marian, witam. Słuchaj Krzysztof, yy, zjechało teraz, yy, zjechało to praktycznie ruchu na S-metrze, tylko sama modulacja, ale było pięć dziewięć, było pięć dziewięć, było bardzo fajnie, także widzisz, jaka ta propagacja kręci, jak nie wiem co, jak to nazwać.
Witam, cześć Marian.
Proszę do ciebie.
Kręci jak łysego za grzywkę Krzysztof. <laughs> Dużo stacji jest, trzymaj się, pozdrawiam. Lista podpisana, jak będą warunki, to na myśl sobie zagadamy. Wszystkiego dobrego. Oczywiście zdrówka na całą twoją bazę.
Jasne, Krzysztof, weź przejmij mikrofon, jak możesz, tutaj częstotliwość przytrzymaj, a ja na dziesięć minut wyskoczę, bo muszę do sklepu skoczyć, zaraz wracam.
Tylko wracaj szybko, bo ja kurde, jak przyjechałem z pracy, tak siedzę tutaj w tych swoich no lumpeksach, jeszcze się nawet nie ogarnąłem. Także krótko, kilka łączności i później też będę musiał wypadać. Także dzięki Krzysztof, pozdrawiam.
Jasne, także tutaj mi oddaję częstotliwość dla Krzysztofa, Oskar Sierra sto dwadzieścia dziewięć z Norwegii, a ja dziesięć minut przerwy, zaraz wracam.
jeden osiem pięć.
Oscar Sierra trzysta czterdzieści Polska Północna.
Okej, no jak Krzysztof odskoczył, to ja tak pozwolę sobie tak, jeden osiem pięć czeka tu w kolejce długo, też przebiera nóżkami. Proszę Marian.
Dzień dobry Krzysiu, witam serdecznie. Jak się odezwałeś, miałeś pięć dziewięć, a teraz padło do trójki, do czwórki. Ale bardzo, bardzo głośna modulacja. Witam cię serdecznie, bardzo miło mi cię słyszeć.
Witam również serdecznie pana Mariana. Nie no, nie będę mówił pana, bo znowu powiesz, że panowie do Norwegii wyjechali. Mariana z Pruszcza Gdańskiego, z Podpruszcza Gdańskiego, stacja jeden Oskar Sierra. Co ja gadam? Kurde, ja chyba nie piłem dzisiaj jeszcze. Za mało wypiłem, Marian. Alfa Romeo jeden osiem pięć. O, to taka informacja dla słuchających. Piątka, dziewiątka. U mnie nic nie osłabłeś. Idziesz aż tu, kurde, normalnie koksujesz. Proszę z powrotem do ciebie.
Piątka, siódemka, piątka, ósemka, Krzysiu. Bardzo, bardzo głośna modulacja. Nie ukrywam, że jestem na wzmacniaczu Akom dziesięć dziesięć, około pięćset watów mocy i anteną jestem ustawiony na dwieście czterdzieści stopni. Nie całkiem na ciebie, ale niedaleko. I miałeś przez moment dziewiątkę.
A no to właśnie dlatego tak mało miałem, bo nie jesteś na mnie ustawiony. A ja jestem na ciebie ustawiony dokładnie. No, na ciebie jestem tak centralnie ustawiony i powiem ci piątka, dziewiątka i nawet poza, poza, piąt, poza dziewiątkę mi to się wychylasz. Także jest ładnie, bardzo fajne warunki. No, tak jak powiedziałem, z pracy przyjechałem, pogoda jest piękna, słoneczna, ale nie za ciepło. Ci powiem, żeby ciebie nie okłamać, no, to na tarasie pokazuje dwadzieścia cztery, ale to tyle nie ma. Jest gdzieś może czternaście, może piętnaście stopni, Marian, proszę.
Tak, Krzysiu, ja ci powiem, u nas jest upał jak cholera, upał jak cholera, patrzyłem na termometr siedem stopni. No, szkoda, że nie mam stroju do opalania. siedem stopni na plusie. I Krzysiu, jak żyję tyle lat, a żyję bardzo długo, jeszcze takiej ulewy nie było, jak pół godziny temu. Jak pół godziny... No ja nie wiem, oberwanie chmury to było za mało. Krzysiu, tak lało, woda się lała dookoła, rynny nie odbierały, no mówię ci, katastrofa.
O matko kochana, to, nie, to nieźle, to nieźle była ta ulewa. Ty, Marian, i ta ulewa właśnie przyniosła tą propagację, którą my teraz mamy. Jak, jak o tym upale wspomniałeś, że taki upał, to sobie myślę, Marian musi po krem jechać do sklepu, żeby się wysmarować. Ale siedem stopni na plusie, no to mnie to rozwaliło. Także jest okej. Marian, bo tu kilka stacji jeszcze czeka, ja sobie pozwolę wpuścić, zanim Krzysztof przybiegnie i też będę uciekał, ok? Także dzięki za podpisanie listy, zdrówka dla Ciebie oczywiście, dla, dla bliskich. Jak się zwolni, to zagadamy. Proszę na finał.
Tak, Krzysiu, nie ma problemu, rób łączności, ale ja ci powiem jedno. No dzisiaj to była taka ulewa, chociaż u nas od dwóch tygodni to codziennie pada. Pada, pada i pada. Ci powiem, tak pięknie czereśnie zakwitły mi koło domu, ale lało, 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 ani jednej pszczoły nie pozapylały, nie tego i tam może z dziesięć czereśni na drzewie jest. Krzysiu, rób łączności, pozdrawiam ciebie, e, piękną panią i do usłyszenia. Ja zostaję na stand-by'u. Oczywiście pozdrawiam wszystkich kolegów. Marian Pruszcz Gdański, Alfa Romeo jeden osiem pięć.
Dziękuję, Marian, za zagadanie. Lista podpisana, piątka, dziewiątka, tam z delikatnym plusem w najlepszym momencie, także ten film poślę na YouTube'a, to kto będzie chciał, to sobie obejrzy na moim kanale, każdy mnie tam znajdzie. Trzymaj się, pozdrawiam serdecznie, wpuszczam następną stację i uciekam za chwilę. Proszę, kto tam jeszcze był?
Jeden, cztery, dwa.
O matko kochana, i pomału, czy tam był jeden cztery dwa?
sto siedemdziesiąt.
Koledzy, sekunda, poczekajcie, jeden cztery dwa, stacja jeden cztery dwa, to będzie chyba November Tango jeden cztery dwa, jak się nie mylę, proszę.
Tak, witam, pozdrawiam, Krzysiu. A ja ci tutaj słucham już za piętnaście czternasta, jak żeś wyjechałeś z pracy, to ci odbierałem. Jechałeś do górki, skręcałeś boki, byłeś do mnie, później wjeżdżałeś na swoją dróżkę. Też słyszałem, nie, a z kim rozmawiałeś, to nie wiem. Ja nie chciałem przeszkadzać. Także witam, pozdrawiam, miłego dnia życzę. I dobra, tam rozmawiałeś, to wpuszczaj, nie chcę przeszkadzać. Także wszystko okej u mnie, także i tak jak słyszysz, zdrówko dopisuję jak na razie. Tobie wszystkiego również życzę, życzę dobrej pogody, bo wiem, że i pogodę masz dobrą u siebie, słońce świeci, jakieś tam małe chmurki przelatują. O tylko tyle, proszę.
Wszystko się zgadza, Antoni, także witam Ciebie serdecznie, dzień dobry. Cieszę się, że, że w dobrym zdrowiu jesteś, na radiu jesteś, także to już mi wystarczy. Jestem z tego zadowolony, że możemy tutaj do, do siebie zagadać. Czekaj, tak patrzę, bo ja tutaj, aha, okej, wszystko mam dobrze, bo taki krótki film nagrywam. Kiedyś tam jak jakaś będzie sposobność, to tam gdzieś ci tam to powysyłam następne nowe filmy, Antoni, widzisz, o, bo się nazbierało, a tamte, co ci wysłałem, to już dawno, dawno nieaktualne. Ale kiedyś tam się zbiorę i dużo, dużo nowych ci wyślę. Także co, piątka, siódemka chyba w najlepszym momencie, Antoni, była od ciebie, nawet może i więcej, nie pamiętam, bo tak nie, nie spoglądałem dobrze, ale w każdym bądź razie głośno i, i wyraźnie tutaj ciebie odbieram. W takim razie zdrowia życzę, dzięki za zagadanie, Antoni. Lista podpisana, jakby ktoś się pytał. Proszę do ciebie na finał.
Sygnał od ciebie u mnie również piątka, dziewiątka, piątka, dziewiątka. Bardzo ostro leci. No przedtem, przedtem to było różnie, ale u mnie taka chmurka nadeszła, troszkę popadało. Także w międzyczasie, między czternastą a tym czasem, który teraz mamy, bo, bo teraz mam za pięć, e, no, no trzecia, o tak odpowiem, bo była przedtem, za, jak słuchałem ciebie za piętnaście druga, teraz jest za pięć trzecia. Ale także dzięki tutaj, że mnie wpuściłeś na częstotliwość, także pozdrawiam i no cóż, ciągnij, ciągnij tam dalej, bo tam na, na pewno jesteście spragnieni tych, tych rozmów. No tutaj ja też nie słychać za dużo, a tam ktoś wspominał, że Ruski byli tak samego rana, Ruski byli, proszę ciebie, takie to szli ostre w A M-ach. Proszę.
Antoni, jedna mała uwaga, znaczy nie to, że uwaga, tylko musisz uważać, bo coś czuję, że masz za dużo na ten. Za dużo jest na pomagiera, bo zaczyna ci chrypnąć modulacja, żebyś tam nie narobił sobie bigosu, nie? Żeby, żeby ją szlak nie trafił, to musisz tam troszeczkę musisz ująć, bo jest za mocno, po prostu zatyka aż modulację, over.
A to może za głośno mówię, no teraz jakoś zmniejszyłem troszeczkę, jak to leci?
Tak samo jest bardzo głośno, ale wydaje się, że już nie ma tego zatykania, bo a K L K tak ma, że jak za dużo dasz, to się waży modulacja i taka harcząca się robi, w końcu zatyka to wszystko, a, aż przerywa, wiesz? Teraz tego nie słyszałem. Zagadaj jeszcze raz i już nie będę cię męczył.
No nie, no to jest dobre. Nie, to widzisz, to zależy jak ja powiem. Ja tutaj patrzę na wskaźnik również, to mnie tutaj wskakuje, proszę ciebie, czekaj, ja tutaj dobrze nie widzę. Ile tutaj? O, pod siedem, cztery do siedmiu, proszę ciebie, w tych granicach leci, także no chyba, że modulacyjnie za, za dużo, coś takiego. No jak to teraz leci, proszę?
Yy, to chyba będzie za blisko mikrofonu. Jak tak będziesz się na, na pudełko od zapałek trzymał od mikrofonu, to będzie super, bo tam chyba przez chwileczkę się troszeczkę od mikrofonu odsunąłeś i było super. A jak tak za blisko, jak ja teraz wlazłem w mikrofon, to pewnie też to brzydkie, over.
Darek.
No nie wiem, dobra, puszczaj, że tam ktoś brakuje. Może i za blisko, no może i za daleko, także mniej więcej to, to zawsze jednakowo staram się trzymać. Proszę.
Nie, teraz jest dobrze. Jak troszeczkę dalej, nie za blisko, to jest dobrze, bo tak ona się zaraz psuje i zatyka aż tą modulację. A ja już to kiedy słyszałem, Antoni, tylko mówię, kurde, ja ci tego nie powiedziałem, ale mówię, kurde, w końcu jak będę cię słyszał, to ci muszę powiedzieć, bo żeby tam ci się, wiesz, no żeby się nie zdymiła, nie? I będzie wtedy dopiero bigos. Trzeba będzie, trzeba będzie tutaj akcję przeprowadzać następną, <laughs> Antoni, żeby tam ratować sytuację. Ale, ale jak będziesz trzymał odległość, to będzie wszystko dobrze, bo jest bardzo głośna modulacja, także wszystko jest tak, jak powinno być. Pod dziewiątkę aż mi podchodzisz, Antoni. No to słuchaj, tu stacje się do mnie dobijają. Zdrówka życzę oczywiście tobie, małżonkę pozdrów koniecznie tutaj od nas. Dla ciebie też pozdrowienia serdeczne. Eee, I co? I do następnych spotkań. Myślę, że my tu się nieraz będziemy, Antoni, słyszeć na częstotliwości. Proszę na finał i za chwilę wpuszczam. A już nie na finał, bo muszę lecieć, bo już tu dostałem cynk, że muszę schodzić na obiad. Także jeszcze ewentualnie jedną stację na szybko i będę uciekał. Antoni, proszę.
No to coś smacznego i pozdrowienie dla żony również. Także biegnij na obiad. Ja myślałem, że ty już zdążyłeś zjeść obiad.
dwa pięć sześć mobil.
Także na razie do następnego. Ja ci tak przy, przytrzymam któregoś razu. Także cię uczatuję, o tak odpowiem. Także na razie smacznego, bye bye.
No trzymaj się, Antoni, trzymaj się, dziękuję, dziękuję pięknie za łączność, jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. E, jeszcze dosłownie sekundę mam, jeszcze sekundę mam, jeszcze jedną stację wpuszczę i za chwilę pewnie Krzysztof będzie sto piętnasty z Irlandii, bo on mi tej częstotliwości użyczył, a za chwilę on będzie. E, kto tam był, proszę?
November Tango sto siedemdziesiąt, November Tango sto siedemdziesiąt.
November Tango sto siedemdziesiąt, pięć siedem było, jeszcze raz Marcin do Ciebie proszę.
No, dzięki, to do ciebie się dowołać, ale fajnie się udało. Piątka, dziewiątka, bardzo ładnie ci tutaj w Międzyrzeczu, w Zamostowie, Międzyrzecz, Międzyrzecz.
Marcin pięć pięć, zobaczysz na film, ja ten film wyślę na, na YouTube'a, zobaczysz co tu się dzieje, jaki harmider. Niesamowicie dużo stacji z bardzo dużymi sygnałami także. pięć pięć dla Ciebie, Marcin, over.
Dobra, dzięki, dzięki, pozdrowienia tutaj z Międzyrzecza, Zamostowo, nad jeziora właśnie.
Alfa Romeo zero trzy, coś prosi.
Także pozdrawiam, siedemdziesiąt trzy, do usłyszenia, hej.
Wszystkiego dobrego, Marcin. Widziałem tam zdjęcie na grupie antena gdzieś tam między drzewami, to chyba tam jesteś z tą anteną, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie, no, bardzo fajnie działa. Na razie, pozdrawiam, hej.
Hej, cześć, pozdrawiam serdecznie. Na szybciutko jeszcze jedną stację.
Dwa pięć sześć mobil.
dwa pięć sześć mobil, dwa pięć sześć mobil. To jest około pięć pięć sygnał, pięć pięć raport, piątka, piątka, over.
No dzięki dla ciebie, piątka, siódemka, także <clears throat> trzynasta dywizja Oskar Sierra dwa pięć sześć, operator Marek, okolice Magdeburga.
Okej, pięknie doleciało. Piątka, piątka dla Ciebie. Fajno, dziękuję, bo tu bardzo dużo stacji. Jeszcze może mi się uda z jedną, ze dwie wpuścić i uciekam na obiad. E, trzymaj się, pozdrawiam serdecznie. Kamyk, Kamyk był, proszę Kamyka.
Pilnuj do końca.
Krzysiek, Krzysiek!
Dawaj Kamyk, no do ciebie było.
No, nareszcie mnie wpuściłeś. Krzysiu, ja ci nie będę przedłużał. Musiałem się odezwać, bo
Alfa Romeo zero sześć.
kurwa nogę nie? Także musiałem się odezwać.
Okej, słuchaj, oko- będziesz na filmie widział, na YouTube'a wstawię około cztery chyba do pięciu sygnał od ciebie. Akurat przysiadł, bo jak wcześniej wołałeś, to było troszeczkę głośniej, over.
Krzychu, w porządku, ja jestem w, w Stargardzie w tej chwili, jedziemy na Bornę Sulinową, stamtąd będę się odzywał.
Roger, Roger, na Bornę Sulinowo, także, także gdzieś tam Antoniego zaraz złapiesz. E, już będziesz słyszał pewnie Antoniego za chwileczkę, albo już pewnie macie zasięg. E, nie, na, nie chyba, tylko na pewno, także Antoni pewnie ciebie doskonale odbiera. Trzymaj się, Kamyk, bawcie się, jak coś będziemy rozmawiać.
Jasne, spoko, Antoniego oczywiście odbieram, będę mijał go niedługo.
No, pozdrawiam serdecznie. No to jeszcze jedną stację.
Witam z Kolonii cię woła.
Yy, Kolonia, stacja z Kolonii, proszę.
No, witam. Z, z terenu, z pobliżu Kolonii ma, mam, mieszkam i nadaję z Niemiec, opieram się tu na pięć dziewięć.
A, cześć,
Na imię mam Holdek, Hotel Oscar Lima Delta Echo Kilo. Proszę.
Okej, przypomnij mi tylko, bo ja my rozmawialiśmy już nieraz ze sobą, przypomnij mi tylko swoje imię tutaj yy, z Kolonii stacja.
E, moje imię jest Holdek, Hotel Oscar Lima Delta Echo Kilo.
Waldek, tak? Over?
Tak, tak.
Okej, Waldku, no witam Ciebie serdecznie. Słuchaj, raport nie będę kłamał, bo nagrywam film, ale chyba około pięć pięć to będzie, około pięć pięć raport dla Ciebie. Krzysiek oczywiście, Norwegia jeden dwa dziewięć. Waldku, proszę na finał do Ciebie mikrofon, muszę na chwilę odejść jednak od tego radia, bo zaraz mnie tu żona z rybkę da. Proszę na finał.
Ja, okej, <laughs> dziękuję za krótkie połączenie, pozdrawiam. Miłego dnia i do usłyszenia.
Wszystkiego dobrego, dużo zdrówka życzę. Bez skazań na koniec, modulacja głośna, będzie wszystko na filmie, na YouTubie. Jak wiesz, gdzie mój kanał jest, to będziesz mógł sobie to odczytać. Wszystkiego dobrego, za chwilę koledzy wracam.
Alfa Romeo zero jeden.
India Delta zero zero jeden.
Polska Północna.